Krzysiek w Rumunii i Bułgarii. Witajcie drodzy widzowie. Słoneczny bułgarski poranek. Jedziemy teraz jednak prosto na wybrzeże, zmieniamy trochę plany. Temperatura znowu dzisiaj zapowiada się wysoka, powyżej trzydziestu pięciu stopni. Ale powiem wam, że jakoś, przynajmniej tutaj na wakacjach, jak człowiek nie pracuje, chodzi, zwiedza, nie ma, nie ma jakiejś tam tragedii. Także w następnych odcinkach pokażemy wam kawałek bułgarskiego wybrzeża. Dlatego zapraszam również do zasubskrybowania kanału. Powolutku żegnamy się z klimatyczną miejscowością Wielkie Tyrnowo. Jeszcze krótki spacerek, zanim wsiądziemy do samochodu. A i tutaj wychodzimy już na tą główną ulicę. Gdzieś po schodkach schodziliśmy. Także zaraz wsiadamy w auto i lecimy na wybrzeże. Moi drodzy, dotarliśmy nad Morze Czarne. Madzia idzie przetestować temperaturę wody. Jak tam, Madziuś? Jak widzieliście, woda w porządku. Czy za chwilę ogarniemy pokój, później jakiś obiadek, może poplażujemy trochę. A pochodzimy po okolicy. Jesteśmy w miejscowości Bjała. Kawałek takiego deptaczka ze straganikami, wszystko czego potrzebujecie do odpoczynku nad wodą i jakieś pamiąteczki. Plus bary, restauracje. A teraz gdzieś idziemy sobie klapnąć, ale tam gdzieś jest trochę ludzi, nie?
No.
E, za paleą to ja jakoś tak za specjalnie nie przepadam. Tutaj jest coś przed nami. Jesteśmy na obiadku. Mam mięso grillowane. Madzia ma kurczaczka z ziemniakami bitymi. Także ceny tutaj są przyzwoite. Taka porcja moja około, około piętnastu lewa, czyli tam ponad trzydzieści złotych trochę. Browarek w przeliczeniu na złotówki wychodzi około dziesięć złotych. Także spoko. Smaczne, Madziuś?
Nie, no dobra, dobra, no.
Obiadek ogarnięty. Teraz idziemy ogarnąć pokoik. Powinien być z widokiem na morze balkonik. No zobaczymy później. No coś egzotyczna roślinka. W sumie wiesz, następnym razem też możemy sobie inną restaurację ogarnąć. Jest tego tutaj trochę. No w tej to było no cenowo przystępnie, tak? Nie było źle.
Mhm.
Ciekawe ile, wiesz, nad Bałtykiem, ale nad Bałtykiem to też różnie jest. Można i taniej, można i trafić na paragon grozy. Jak ktoś nie sprawdza cen, to może tak trafić. Tutaj hotelu nie wykończył. Pewnie mu siana zabrakło.
Kawał hotelu.
No, trochę pokoi by było. Pewnie główne wejście.
To się działa?
To pewnie będzie... Gdzie masz?
Tu masz.
No tak, ale po polsku to się pisze przez J, Bjała. Po polskiemu tak się pisze.
Po polskie. Ojej.
Pokoik w Bułgarii. No łazieneczka tam z prysznicem pewnie, ale łazienka jak łazienka, tak? Tutaj mamy tam nieduży aneks kuchenny, lodóweczka, widzę, że jest mikrofala, także luzik. I tutaj mamy bardzo fajne ten wyjście na balkon. Jest kawałek balkonu. Chwilę otworzę. Z widokiem na morze. Stoliczek, można sobie pochillować.
Niżej zejście na plaży. Tutaj za pięć dni zapłaciliśmy tam tysiąc dwieście z groszem. No ale blisko do morza, balkonik z widokiem na morze. Także myślę, że warto. Jakbyście przyjeżdżali na przykład e, cztery osoby, to coś około dwóch tysięcy, też tam na pięć dni. E, macie taki na przykład taki duży taras. Tam są dwa, dwie sypialnie w tych apartamentach. Także no cenowo to nie wygląda tutaj źle. Idziemy, moi drodzy, teraz troszeczkę z wody pokorzystać. Się nad morzem to trzeba. Widzę, że parawany są modne tylko nad polskim, na polskim wybrzeżu. Tutaj też jest fajnie, jest fala. Nie ma za dużo ludzi. Byle woda była w miarę ciepła. To byłoby na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym filmie. W kolejnym pokażemy Wam nieco więcej ze spokojnej miejscowości Bjała na bułgarskim wybrzeżu. Trzymajcie się. Hej!